Siemano, to oczywiście Jacob, a w dzisiejszym odcinku będę naśladował graczy w Fortnite. O co chodzi? Już tłumaczę. Na początku challenge'u muszę odpalić gierkę, polecieć na władzę i skoczyć z flagi, bo niestety z mapy już się nie da skakać. A następnie obserwuję graczy. Oczywiście aż do samego końca. I to właśnie na samym końcu sprawdzam, z jakimi itemami wygrał zwycięzca. I w następnym meczu będę mógł używać tylko i wyłącznie tych przedmiotów. Ciężkie? Bardzo. Ale może się uda. Za piętnastym razem? Oczywiście, jeżeli chcecie więcej challenge, zostawiajcie tutaj łapeczki w górę, ten czerwony guzik klikajcie tam na dole, żeby stał się szary i piszcie im pomysły na kolejne wyzwania. A ja zapraszam do oglądania. Ja pierdzielę, ja wyląduję na tej fladze? Jacob, proszę ciebie ładnie, traf to i wyląduj na tym, Jacob, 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 proszę. O! No to widzę, w takim razie skaczemy sobie i obserwujemy. Co? Ja przeżyłem? Czekaj, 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 ja muszę zeskoczyć i zginąć, nie możesz mnie zabić, dzięki. Okej, skaczemy sobie i obserwujemy gracza. Polaka obserwujemy, ten Filip. Ty Filip zeskoczył. Wy to widzieliście? Co jest grane? Chłop zrobił to samo co ja, okej, czyli lecimy dalej. No i tutaj mamy pana anonimowego, który ginie przez okienko, a tu jest kolejna osoba. Oho, będzie wychodził? Nie trafił. No i pani Cowboy wychodzi tutaj zwycięsko z tego pojedynku. Ale jej ekwipunek to mi się w ogóle nie podoba. Nie bierz tej pompy, masz niebieską, ogarnij się. Nie no, jak wygra ktoś, kto będzie miał kanister w ekwipunku, to wychodzę, nie? Nie no, ta babeczka pływa Lambo po wodzie. Co ona robi? No przecież ja z jakąś psychopatkę oglądam. Ty, ona kanister rzuca. Nie no, ja nie, nie rozumiem. A bo to wybucha? Co ty gadasz? To ja nawet nie wiedziałem. To ona jest dwieście I Q. No proszę, traf go. On jest tutaj za samochodem. A dlaczego tak się dzieje? Nie no, ona ginie. Złoty Scar, grappler i niebieski tactical. Pozdro. Co ty robisz? Nie no, widzowie, ja nie rozumiem, co się tutaj dzieje, ale ziomek ma cztery H P. To może dobrze, jak on zginie? Co z nim jest nie tak? Ty, ten ziomek go nie może trafić. Ty, zabił go! Nie no, za dużo mitycznych itemów, przecież ja to przegram na pewno. Nie podnoś mitycznych, nie podnoś, nie podnoś, nie opłaca się podnosić. Granatnik i grappler, super. Ty, pompy nie wziął, ale X D w sumie. Mam cichą nadzieję, że ten ziomek przegra. Co on robi? Aha. Co typek skampiony, to ja jestem w szoku. Jakie on ma itemy? Jest skar fioletowy, nie no, wyrzuć tą snajperkę. Ja tak snajperką nie będę grał. Mówię do ciebie, nie podnoś złotego skara, ja go nigdy nie znajdę, no. Ale jest plus, bo ziomek ma zielonego taktikala, więc to jest dla mnie jakaś nadzieja. Wyrzucił snajperkę. Ty. On chyba mnie słucha. Nie podnoś granatnika. Nie podnoś, po co ci granatnik i grappler? Po co ja się pytam? Mamy top dwa i ja szczerze wierzę w to, że ten ziomek przegra, bo on nie może wygrać, bo ja nie poradzę sobie, jak będę miał granatnik, grappler i tak dalej, jak ja tego nawet nie zdobędę na początku. No jak to zdobyć? Chris, nie rób mu tego. Chris, dobra, on nie wypadł, nie wiem czemu. Czemu ten ziomek z dołu w niego nie spamuje? Ja, o, dobrze, spamuj, no tak ma być. No i ziomek go wyrzuci. No i Chris wygrywa, widzowie, w tym momencie. To jest niesamowite, że ten typ cały czas wraca. Cały czas wraca. Coś się dzieje w ogóle.
No dobra, to się tak musiało skończyć. Przegrał. Zielony tactical, złoty skar, granatnik, grappler, no i leczenie dowolne. Mam trzy próby, jeżeli mi się nie uda, to lecimy do kolejnego typka. Trzymajcie kciuki, mocno. Władze czy koci kącik? Wydaje mi się, że granatnik będzie lepszy niż grappler. Jak ja mam niby sobie wyczarować zielonego tacticala? Ja nie rozumiem tego. Daj mi coś, co tu jest? Sztucer, nie mogę. Uciekam stąd, widzowie, bo to jest chory challenge. Przebieramy się i lecimy szukać. Jeszcze jakiś typek tutaj biegnie. Byczku, co ty robisz, no? On mnie zobaczy na wallhacku. On mnie nie widzi chyba, a ja się palę. On mnie widzi. To on mnie nie widzi, on jest jakiś nienormalny. Dobra, ja stąd uciekam, widzowie, bo ja tutaj nie mogę dłużej czekać, bo ziomek za chwilę ogarnie, że ja tu jestem, już ogarnął. No to ekstra. Trzymaj się, byczku, ja spadam. Nie wiem, gdzie to teleportuję kompletnie, nie wiem, gdzie to teleportuję, gdzie to teleportuję. A tutaj, super. Chyba nie wskoczył, bo go tutaj nie widzę. Dobra, czekajcie, idę po taktikala. Tu jest typ! On ma taktikala, ale co z tego, że on ma taktikala, jak ja nie ogarniam, co mam robić. No taktikal, ale szary, czekajcie, ja go wezmę i najwyżej go ulepszę. Do tego czasu nie będę mógł go używać. Jest, widzowie, mamy zielonego taktikala. Jak dobrze. I mamy typka. To już średnio dobrze. Dobra, dojeżdżamy go. On może mieć granatnik, więc zaryzykujmy. Dawaj, byczku. Chodź się bić. Oho, ziomek się przebierał. To jest moja szansa. Ty, dałem mu moją ścianę. Cyk, leży, super, mamy to. Co miałeś, co miałeś, co miałeś? O, nic, czego mógłbym używać. Jak to się mówi, raz się żyje, podjeżdżamy. Siema. Co u ciebie słychać, byku? O, jesteś u mnie. Jak fajnie, że jesteś u mnie. Podoba mi się to. Dawaj, dawaj, chodź tu, chodź tu. Zapraszam. Ale mówię, zapraszam, ty w ogóle mnie nie słuchasz. Ej, byku, bo ja mam tylko taktikala, wiesz? Tak sprawa wygląda, że ja do ciebie schodzę. Tak jest, mamy to. Nie no, nie mamy tego, nawet nie ma granatnika, o co chodzi? Dostaję jakiś laser. No, ziomek! Jak mnie wystraszył. Dobra, on jest mój. Chodź tu. Nie no, bot mnie dojeżdża. Ja mam tylko pompę, bocie, zostaw mnie. Chodź tu. Ja cię muszę zabić. Giń. Dobra, mamy granatnik, widzowie. I bota. Dobra, dobrze, że mnie bot nie zabił. Nie no, nie ma granatnika. Jest tylko pompa mityczna. Teraz to ja już totalnie nic nie rozumiem. Coś tu jedzie. Dobra, dawaj go, dawaj go. Może on przyjechał otworzyć safe? Wow! Ale bombę dostałem. No pijany jest ten ziomek. Ale przypał. Ziomek za mną. Nie no, nie dało się zedytować rampy, no i przegrywam pierwszą próbę. Na kitku nie wyszło, to zobaczymy, co będzie na władzach. Co to jest? Tactical. Nie no, władze są idealne. Wyląduje pierwszy, wyląduje pierwszy, tak jest, wyląduje pierwszy. Mamy to. Poteczka jak szef i jeszcze lunchpadzik. Lecimy do Julki po grappler. Gdzie jest Julka? Ja się uprzejmie pytam. Julka do kogoś strzela, ale nie wiem do kogo i nie wiem gdzie. Drugi zielony tactical, no i to jest miejscówka. Julka!
Julka ma mało. Idę po Julkę. Widzowie, to się musi udać. Chodź tu, Julka. Mamy Julkę. Okej. I tu powinien być typ. Jest typ, leży, super. Mogę z ciebie wziąć grappler. Juleczko, Juleczko, chodź tutaj. Yy, grappler. Karty nie mogę podnosić, bo on nie miał karty. Zróbmy taką ala pułapkę na tej temy. O. Bot przyszedł? Nie, to człowiek, bo ma skina. Do A W P, dobra, ziomek leży, super. No i co, ja tak będę kampił do końca, czy może wyjdę stąd? Dobra, ryzykujemy i idziemy. Halo, ktoś tu jest? Tu jest typ. Ale ziomek skampiony był. Prawie tak samo jak ja tam. A tu jest jeszcze bot. Dzień dobry, panie bocie, i do widzenia. Kurde, no przydałby się ktoś, kto otworzy safe, bo w safe'ie może być skar, no nie? A najgorsze, że w tym challenge'u chodzi o to, że ja muszę mieć te wszystkie itemy na koniec. Więc tak czy inaczej, skara będę musiał znaleźć. Tu jest ziomek. Chodź, byczku, chodź, chodź, chodź. Dobra, dostałeś. A ja sobie tak o i tak o cię zabijam. Mm, to nie wygląda jak skar. Aha, ziomek był totalnym drwalem, bo ma milion maców. Pozdro. Ty, tu jest ziomek, jest ziomek, idzie po skrzynkę. Byczku, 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 byczku. Czekaj, czekaj, ja ci pomogę. Robimy tak. I dawaj. Otwieraj. Co, ty chcesz się bić? Nie, no nie, nie chcesz się bić, zaufaj mi. Ale on jakieś przeskoki robi, to chyba face sway jest. Ty, Mongraal. A Jacob nie trafia czternastu strzałów z rzędu. Zapraszam. O, zginął Tyler. Prawie jak face sway, no. Niebieska emka, biorę to. Mam dużo matsów i niebieską emkę, więc w teorii mogę ulepszyć Neskara. Ja pierdzielę, jedzie coś tutaj, czekajcie, czekajcie, bo ja się tych samochodów tak boję, ja go złapię. Wsiadam do ciebie. Ja nie dogonię Lambo? Jasne, że dogonię. Zapraszam. Siema. Ty, a czemu ja nie mogę do ciebie strzelać? O, mogę. Pokczam. Wysiadamy? Super, że wysiadamy. Dobrze, że dojrzałeś do tej decyzji. A co ty mi robisz? Byczku, ty jesteś pod moją rampą, czaisz? No właśnie, teraz czaisz. Idziemy ulepszyć, widzowie, i potem już tylko będę musiał znaleźć granatnik. I niech ktoś kiedykolwiek zaprzeczy, że ja nie mam tutaj dużego mózgu. Złoty skar na zamówienie raz. Yy, koleżko, czy ty masz granatnik? Bo może masz. Ty, ty do mnie strzelasz, jak ja sobie na drzewie siedzę? Nie no, pijany. Dobra, dostał. Zapraszam. Chodź, chodź, chodź. Dobra, osiemnaście daję z tych pomp. No to widzowie, zaczyna się... Niefajna zabawa się teraz zaczyna, bo trzeba z ziomeczkiem się bić, a chyba ogarnia. A przynajmniej sprawia takie wrażenie. O, jednak jest już pode mną, więc fajnie. Siema. O, masz mój daszek w środku. Ty. Ty jesteś pijany. A co ty robisz? Ty się leczysz? A ja ci pozwoliłem? Pytam ładnie, czy ci pozwoliłem. Masz granatnik, czy nie? To źle. Mi to bardzo źle. A co jeżeli ktoś sobie po prostu zostawił gdzieś mityczny granatnik i miał w niego wywalone? Czekaj, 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 samochodzik, czekaj. Ale co ty robisz? Nie nakręcaj. Ty możesz mieć granatnik, więc na mnie cierpliwie czekaj. Mówię coś do ciebie. O! Siema. Byku, ty giniesz, czaisz to? Czemu on nie ginie? Dobra, już ginie. Zapraszam do mnie. Co ci wszyscy ludzie tymi samochodami tak latają? Nie no, ziomek sobie poleciał, naprawdę. Gdzie ty lecisz? Czekaj, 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 czekaj. O, no i bardzo fajnie.
Jest! Ty! Ma coś mitycznego, jeszcze nie wiem, czy to granatnik. Tak, widzowie, jesteśmy w domu, mamy granatnik. Dlaczego tej pompy nie mogę wziąć? Ej, pytam się, dlaczego przede mną uciekasz? No nie, no nie. Jest w krzaku jak nic. Jesteś tutaj, co nie? Tak jest. No to żegnamy się już z twoim życiem. Mam nadzieję, że jesteś świadomy tego. Zapraszam, zapraszam. Już nie uciekaj, byczku. Ja wszystko rozumiem. Ale nie ma sensu, naprawdę, zaufaj mi. Ja tutaj sobie wskakuję, zabijam cię, mówię ci do widzenia. O, złoty skarb, pozdro. O, moja kolejna ofiara. O, fajnie, że cokolwiek trafiłem. Uff! O kurde, to jest... No i co tam się dzieje teraz u ciebie? Jesteś u mnie, wiesz o tym? Nie no, dlaczego wszyscy robią to samo i uciekają? Jest jakiś zwiększony drop launchpadów, że każdy ma luncha, którym ucieka. A Jacob nie trafia żadnej pestki. Byczku, ja widziałem, że tutaj lądowałeś. No, gdzie jesteś? Oho. Tutaj jest. Fajnie. Wychylisz? Nie wychylisz? To ja wychylę. Pozdro. Uf. No i na plecka. I o, nawet tutaj mnie zabudowa. Co się dzieje? Bo ja nie rozumiem chyba. Giniemy, tak? No. No i bardzo fajnie, że się dogadaliśmy, to mi się podoba. Porozumienie jest najważniejsze, właśnie o to chodzi w życiu. Ty, gdzie ty lecisz? Ej, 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 agencik, agencik. Przecież ja ci nie pozwalałem nigdzie lecieć. Do ciebie mówię, no. Dobrze, skoro ty lecisz, to ja lecę do ciebie, nie przejmuj się. Ja cię nie zostawię samego. Trzeba sobie pomagać, co nie? O, wskakiwać na głowę. No i gdzie ty jesteś? O, tutaj sobie zszedłeś. Dlaczego uciekasz przede mną? Ja nic złego ci przecież nie chcę zrobić nawet. Ej, ło kurda, to jakiś spoceniec. Masz daszek? I witam w boksie. Co tam teraz robimy? Aha, schodzisz niżej, to źle. Ej, no powiem tak, denerwujesz mnie, byku, więc muszę cię zrzucić, wybacz. I teraz ci wbijam się do boksa jak szef. No i niestety już nie masz szans. No czemu ty żyjesz? Dobra, już nie żyjesz. Ty, Kubica, byczku, byczku, na spokojnie, ja już do ciebie lecę. Paliwka zabrakło, czy o co chodzi? Powiedz mi. Ja, ja ci pomogę, naprawdę. Chodź. Ej, ej, ej. Uprzejmie pytam, co się dzieje, żeby móc ci pomóc, a ty mnie opluwasz. Dlaczego ty to robisz? Ło, snajper! Oj, nieładnie tak strzelać w plecy, stary. Przegiąłeś sobie w tym momencie, przegrabiłeś. A tamten mi strzela też w plecy. Nie no, oni są w dwójkę pijani. To podmieniam. Pozwoli pan to podmienić, czy nie pozwoli? Mam nadzieję, że pan pozwoli. No i jeszcze pan dostał rampę. No i co się u pana dzieje? Skąd to zwątpienie na twarzy? Ja pytam, ale ej, ej, ej. Albo będziesz spokojny, albo musimy inaczej porozmawiać. No i wybrałeś tutaj tą drugą opcję niestety. No i teraz najtrudniejsze zadanie, czyli muszę wywalić gościa za strefę i wygrać grę. Ziomek do mnie wali jakąś racą śmieszną. To rozwal. Mówię do ciebie. Uspokój się. Okej, wywalam cię. O, no to chyba średnio go do strefy wywaliłem, no. Łap to. Wywalę go. No nie, no to dalej nie jest za strefę. Obiję ciebie trochę, dzięki, dzięki. Nie, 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 ja cię muszę... W tamtą stronę będziesz leciał. Chodź, chodź, tak, tam jest lepiej. Dawaj, byczku, lecimy, lecimy. Tak jest, to się uda, to się uda. To on sam wchodzi za strefę. Nie, nie wiem, co on robi, ale go wywalam. A bo on nie ma maców i on idzie gdzieś, gdzie może przeżyć. Dobrze, mamy to. No i co tam u ciebie? Skąd to zwątpienie na twarzy?
Gdzie on jest? Biegnie. Stop! Dawaj! Nie, no nie w tą stronę, Jacob, ty tu hedzie. To on nawet już nie walczy. On zrezygnował. Byku. Powiedz mi, co się stało. Wow! Okej, to było mądre. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że ziomek jest tutaj. Jest tutaj. Ziomek nawet o mnie nie wie i sobie chilluje bombę. To jest przykre, jak go wystrzelę. Łap! Dawaj! Za strefę, za strefę. Co on robi? Wyleciał. Umarł. Zginął. Mi zostały dwie rakietki. Dobra. To jest ta rakietka, widzowie. Wyleciał. Nie, no nie wyleciał, mam ostatnią rakietkę. On tu wyrzucił wszystkie swoje itemy. Aha. Skoro już wiemy, że umarłeś, to czekaj, zróbmy to tak, jak trzeba. Nie, no nie. Mówię coś do ciebie. Mówię coś do ciebie. On sam wchodzi do strefy. Co się dzieje? Trzymaj się, byku. Miło było znać. Ja doceniam. Ja, ja ci emotkę dam. Pozdro, stary. Dlaczego już się ze mnie śmieje? To on jest jakiś nieśmiertelny? Dobra, zginął. Bo już zgłupiałem. Okej, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Oczywiście pamiętajcie o kodziku w sklepie. Do następnych, trzymajcie się, miłego dnia, siema!